Sytuacja związana z pandemią na terenie powiatu nowosądeckiego jest niepokojąca. Tylko w sobotę potwierdzono tam ponad sześćdziesiąt przypadków zakażenia COVID dziewiętnaście. Mimo to szpital dokłada wszelkich starań, by działać. Pomagają w tym środki z województwa małopolskiego.
Dla, ze względu na stan epidemiczny, jaki panuje w regionie i w trosce o bezpieczeństwo personelu, jak i pacjentów, wprowadziliśmy zawieszenie przyjęć planowych na oddziały i przyjęć planowych na zabiegi. Jest to związane z tym, że jest naprawdę ciężka sytuacja epidemiczna w regionie. Dobrą informacją jest taka, że wszyscy pacjenci onkologiczni są przyjmowani w trybie normalnym. Cały ośrodek pracuje w trybie normalnym, czyli i zabiegi onkologiczne i przyjęcia planowe są w trybie normalnym.
Wstrzymano między innymi przyjęcia na oddziały, odbywają się najważniejsze zabiegi.
Te, które ratują życie, czyli tak zwane zabiegi na ostro, również są wykonywane normalnie w całym szpitalu. Nie przyjmujemy tylko planówek na oddziały zachowawcze i nie przyjmujemy również na zabiegi planowe.
Trudna sytuacja wymaga dyscypliny nie tylko personelu, ale i pacjentów.
No w sobotę był rekord, u nas było prawie sześćdziesiąt siedem dodatnich przypadków w Sądecczyźnie, więc myślę, że naprawdę trzeba uważać i nie poluzowywać tak dystansów, nosić maseczki. To nie jest tak, że jesteśmy bezpieczni, trzeba na siebie uważać. No, my musieliśmy wprowadzić to, to zawieszenie przyjęć planowych i zabiegów planowych, ponieważ wynika to z zabezpieczenia reszty pacjentów, którzy są przyjmowani na ostro. No musimy dbać o bezpieczeństwo naszych pacjentów, którzy znajdują się w szpitalu.
Dodajmy, że szpital otrzymał z województwa dofinansowanie na środki ochrony osobistej, ale pomoc mieszkańców także będzie przydatna.